Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o linoleum na ścianach. To rozwiązanie, które zyskuje na popularności, a ja chcę Wam przybliżyć jego zalety i wady. Zaczynając od podstaw, linoleum to materiał naturalny, który powstaje z lnu, korka, żywicy drzewnej i pigmentów. Jest to materiał trwały, odporny na ścieranie i wilgoć, a także łatwy w utrzymaniu czystości. Istnieją dwa rodzaje linoleum, podłogowe i ścienne. Linoleum ścienne różni się od podłogowego przede wszystkim grubością. Linoleum ścienne jest znacznie cieńsze i bardziej elastyczne, co ułatwia jego montaż na ścianach. Linoleum ścienne charakteryzuje się wieloma zaletami. Po pierwsze, jest to materiał naturalny, co czyni go ekologicznym i bezpiecznym dla zdrowia. Po drugie, jest odporny na wilgoć, co czyni go idealnym rozwiązaniem do łazienek, kuchni i innych pomieszczeń o dużej wilgotności. Po trzecie, linoleum ścienne jest łatwe w utrzymaniu czystości. Wystarczy przetrzeć je wilgotna szmatka, aby usunąć wszelkie zabrudzenia. Oczywiście, jak każdy materiał, linoleum ścienne ma też swoje wady. Po pierwsze, jest to materiał stosunkowo drogi. Po drugie, linoleum ścienne wymaga specjalistycznego montażu. Mówiąc o montażu, warto wspomnieć, że linoleum ścienne można montować na różne sposoby. Najpopularniejszym sposobem jest klejenie linoleum do ściany. Można również zastosować listwy przypodłogowe, aby ukryć krawędzie linoleum. Podsumowując, linoleum ścienne to rozwiązanie, które może być idealne dla osób poszukujących trwałego, odpornego na wilgoć i łatwego w utrzymaniu czystości materiału do wykończenia ścian. Pamiętajcie jednak, że linoleum ścienne jest stosunkowo drogie i wymaga specjalistycznego montażu. Hej wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o linoleum na ścianach. To rozwiązanie, które zyskuje coraz większa popularność, a ja chcę Wam przybliżyć jego zalety, wady i oczywiście, jak prawidłowo je zamontować. Pierwszym krokiem jest oczywiście przygotowanie ścian. Musimy je dokładnie oczyścić z wszelkich zabrudzeń, kurzu i resztek starej farby. Jeśli na ścianach znajdują się nierówności, należy je przeszlifować lub wypełnić szpachla. Pamiętajcie, że linoleum jest materiałem dość delikatnym, dlatego powierzchnia musi być gładka i równa. Po przygotowaniu ścian możemy przystąpić do montażu linoleum. Najpopularniejsza metoda jest klejenie. Wybieramy odpowiedni klej do linoleum i nakładamy go na ścianę za pomocą wałka. Następnie przyklejamy linoleum, dociskając je równomiernie do ściany.
Podczas montażu linoleum warto pamiętać o kilku ważnych wskazówkach. Po pierwsze, linoleum należy rozwinać i pozostawić na kilka dni w pomieszczeniu, aby się zaaklimatyzowało. Po drugie, podczas klejenia należy uważać, aby nie tworzyły się pęcherze powietrza. Jeśli jednak takie pęcherze się pojawia, można je usunąć za pomocą igły i kleju. Linoleum na ścianach często wymaga łaczenia poszczególnych arkuszy. Istnieje kilka metod łaczenia szwów, a najpopularniejsze to klejenie. Ta metoda polega na naklejeniu dwóch arkuszy linoleum na siebie za pomocą specjalnego kleju do linoleum. Spawanie na zimno. Ta metoda polega na połaczeniu dwóch arkuszy linoleum za pomocą specjalnego kleju, który utwardza się pod wpływem temperatury pokojowej. Spawanie szwów na zimno jest metoda stosunkowo prosta i szybka. Wystarczy nanieść klej na krawędzie obu arkuszy linoleum i połaczyć je ze sobą. Następnie należy docisnąć połaczenie i pozostawić do wyschnięcia. Pamiętajcie, że spawanie szwów na zimno wymaga użycia specjalnego kleju do linoleum. Klej ten jest dostępny w sklepach budowlanych. Mam nadzieję, że ten krótki filmik pomógł Wam lepiej zrozumieć, jak zamontować linoleum na ścianach. Pamiętajcie, że to rozwiązanie jest bardzo praktyczne i estetyczne.